Siema, witajcie w kolejnym odcinku na naszej minecraftowej serii. Dzisiaj sobie lecimy do twierdzy Endu. Jesteśmy już przygotowani, wziąłem sobie jakieś podstawowe narzędzia, żeby tam niszczyć bloki. No i wziąłem sobie też oczywiście oczy kresu. Lecimy. A, jeszcze prześpimy się, żeby nie iść w nocy. No i mamy już dzień. Idziemy w takiej zbroi, no bo nie jesteśmy jeszcze tacy bogaci, żeby nosić diamentową. No dobra, jesteśmy, ale pójdźmy w takiej. Dlaczego by nie? No i dobra, w którą stronę teraz trzeba lecieć? Dobra. Pym. Tamtą. W tamtą stronę nie lecieliśmy jeszcze. No dobra, to lecimy sobie. Szukamy twierdzy. Oczywiście pewnie trochę wam skipnę tego odcinka, żebyście nie musieli oglądać całości, jak szukam tej twierdzy, no bo to trochę potrwa. Ale lecimy, na razie szukamy. Nie, nie gadajcie, że tu jest woda. No to nie fajnie. Ale dobra. Chyba tu już się kończy ta woda. Ogólnie jak gracie w Minecrafta, to polecam wam nie scrollować tutaj do końca. Tylko ustawić sobie bindy po prostu. Na przykład... Aha. No dobra, nieważne. <laughs> Na przykład klikam V, to mam mapę od razu. Klikam R, to mam ten slot. No i to jest takie fajne. Mam nadzieję, że ta twierdza nie będzie bardzo daleko. No bo nie chce mi się tyle iść po prostu. Szkoda, że tu są takie drzewa. Ale dobra, wejdźmy na górę. O nie, rzuciłem przez przypadek. Chciałem... Dobra, nieważne. Wezmę wiaderko wody, żebym nie rzucił przez przypadek drugiego. No nie, dlaczego to zostało na górze? Świetnie. Ale dobra. Wejdźmy sobie wodą. I cyk, jesteśmy na górze. I gdzie to jest? Nie gadajcie, że zgubiłem. Dobra, mam. Lecimy cały czas w tą stronę teraz. Na spokojnie. Rzucimy sobie zaraz kolejny Eye of Ender. Tutaj mamy ładny... A właśnie. Fajnie, że sobie mapę zwiedziłem. Dobra. Teraz już nic na niej nie zobaczę. Pyk. Lecimy dalej w tą stronę.
Dobra, mamy. Kurczę, szkoda, że tu jest tyle wody. Mogłem zrobić łódkę jednak. No bo szybciej byśmy tam do... O, tak będziemy płynąć. To też będzie dobre. Myślę, że twierdza będzie już gdzieś niedaleko. Oby nie pod wodą. To by było straszne. Nie byłoby to przyjemne. Ale... Skok życia, patrzcie. Pył! Jest! Trafiłem! <laughs> Oby nie pod wodą. O, dobra. Jest teren. Tutaj mamy nawet wodorosty. Kto je ściął? Ja ich tutaj nie ścinałem. Dobra, to wyrzucę i lecimy dalej. A więc doszliśmy już do takiego momentu, że można rzucić kolejne. Gdzie to poleciało? Gdzie to poleciało? Bo nie widziałem. Mhm. Chyba zgubiłem. Niedobrze. Wy widzieliście to? Dobra, zobaczmy tu. Może weźmy sobie taki widok. Okej. Mamy. Ale gdzieś tutaj jedno zgubiłem. A, bo to w dół już poszło, dobra. To kopiemy się w dół, jak tak. Nie zauważyłem. Dobra. Zjedzmy jeszcze. I robi się noc, więc... Może nie kopmy się pod siebie idealnie. Tylko tak. A właśnie, wezmę sobie do rączki pochodnie, żeby było widać coś. No i kopiemy się w dół. Na jakiej głębokości to może być? No jeszcze trochę. Ale dobra, słychać te. Słychać nietoperze, więc jesteśmy koło twierdzy już. To będzie tak nisko? Chyba jeszcze niżej trochę, ale wezmę sobie, wykopię to żelazo. Bo chyba mam mało żelaza, ale nie wiem. Dobra. Jeszcze niżej to jest? Dobra, mamy twierdzę, mamy twierdzę, patrzcie.
Dobra. Zaczynamy walkę. Dobra. I teraz w którą stronę iść? Ciemno strasznie na tych shaderach, ale bardzo ładnie to wygląda. Dobra. Pochodnie mi się skończyły? Tak. Ale mam ich więcej, także spokojnie. Biblioteka jest. No dobra, jak tu jest biblioteka, to powinna być tutaj skrzyneczka. O, dokładnie. I bardzo fajne enchanty mamy. I tutaj, no to też się przyda. Dobra, weźmy sobie książki. Kompas nie przyda się. I tutaj jeszcze jedna skrzynka jest. Ale tu nie ma nic ciekawego w tej skrzynce. Dobra. Wyjdźmy sobie na górę z powrotem. I zacznijmy po prostu eksplorowanie od tego piętra. No dobra, jesteśmy tu. Na dół czy na górę? Na dół. Bo to będzie bardziej na poziomie biblioteki, mi się wydaje. No dobra, tutaj nie ma. Aha. No to idziemy jednak na górę, bo na dole nic nie ma. O, ale się przestraszyłem. Yeah! Zawał normalnie. Siema. Naura. Mamy portal? Tak, mamy portal, dobra. Co jest? Czekajcie, rozwalę ten portal. Dobra. I teraz się trzeba z nimi rozprawić, to już nie będzie problemu, myślę. Dokładnie. Pyk, i ile mamy? Jedno, okej. Może sobie tu oświetlimy.
No i dobra. Szkoda, że nie mam kilofa diamentowego jednak. Ale znaleźliśmy portal. I creepera. Ale creepera już nie ma. Także cel odcinka wykonany. Znaleźliśmy portal. Ale już go zgubiłem. Nie, dobra, jest. No to spoko. Zrobię sobie jeszcze screena tutaj. Pyk. I teraz już będziemy wiedzieli, gdzie on jest. No dobra. Także myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Oczywiście zapraszam do oglądania następnych. Do zobaczenia. Cześć!